Przeżywamy siódmą niedzielę wielkanocną i zarazem uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Trwa nowenna przed zesłaniem Ducha Świętego. W liturgii tego tygodnia przypada w poniedziałek wspomnienie błogosławionych męczenników Sadoka i towarzyszy, w czwartek wspomnienie świętego Bonifacego. W rozpoczynającym się tygodniu przypada pierwszy czwartek miesiąca z modlitwą o powołania o godzinie 16 wystawienie Najświętszego Sakramentu w naszym kościele, o 17 msza święta w pierwszy piątek. Program taki sam, o 16 wystawienie Najświętszego Sakramentu, o 17 msza święta. Spowiadam w ciągu tygodnia przed mszami. Do chorych w pierwszy piątek udam się od godziny 9. Pierwsza sobota miesiąca, wystawienie Najświętszego Sakramentu o godzinie 16, następnie msza święta. Nadchodzącą niedzielę wpisuje się uroczystość zesłania Ducha Świętego. Zbliżamy się do końca okresu wielkanocnego. Jeśli ktoś tego nie uczynił, skorzystajmy ze spowiedzi i Komunii Świętej Wielkanocnej, pamiętając o trzecim przykazaniu kościelnym. Trwamy na modlitwie o urodzaje, prosząc Boga o błogosławieństwo i dobre tegoroczne zbiory. Dzisiaj modlimy się z mieszkańcami Zarównia, za tydzień wspólna modlitwa z mieszkańcami Zachwiejowa. Słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Babul za przygotowanie świątyni, jej wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w nadchodzącą sobotę proszę kolejną grupę rodzin. Za ofiary na Kościół pragnę podziękować panu Wiesławowi Kułacz z Zarównia oraz mieszkańcom Piechut. Ofiara ze mszy świętej o urodzaje. Bóg zapłać za ofiary. W najbliższą sobotę, jak co roku, będzie miało miejsce kolejne spotkanie młodych naszej diecezji. W tym roku miejscem spotkania są nieodległe od nas Rytwiany, Pustelnia Złotego Lasu. Z naszego dekanatu organizowane są autokary, zgłoszenia w zakrystii bądź telefonicznie do środy. Zachęcam. Informacja dla młodzieży przygotowującej się do przyjęcia sakramentu bierzmowania i rodziców młodzieży. Rozpoczęły się już dawno temu egzaminy z katechizmu dla bierzmowanych. Pragnę poinformować, że przyjmuję ten egzamin do końca lipca. Wraz z końcem lipca zamykamy ten proces. On i tak trwał prawie rok czasu. W związku z tym proszę bardzo te osoby, które jeszcze tego nie uczyniły albo dopiero zaczęły, aby postarały się wywiązać ze swojego obowiązku. Dzisiaj Po mszy świętej zmiana tajemnic różańcowych, intencja, abyśmy wzrastali we współczuciu dla świata, ucząc się tej postawy od Jezusowego serca. Przed kościołem ministranci rozprowadzają tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela, w którym między innymi tytuły w ramach bloku tematycznego Tydzień w Kościele, a także Dzieciństwo z hejtem w tle. Ciekawy, obszerny artykuł, gorąco polecam rodzicom. Odejście, które jest darem, międzypokoleniowe przymierze, przez sztukę do Boga, Szczerbiec pełen sekretów. To tylko niektóre tytuły, polecam uwadze. Można również nabyć kolejny numer Gościa Niedzielnego Ekstra. Ten poświęcony jest w całości, wiele aspektów tego zagadnienia, poświęcony jest w całości Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Cena egzemplarza 10 zł. W zakrystii można odebrać kolejny numer Rycerza Niepokalanej i Małego Rycerzyka. Wójt gminy Padew Narodowa, radna, sołtys i Rada Sołecka zapraszają na piknik rodzinny dzieci z parafii Zachwiejów w dniu 7 czerwca, to jest najbliższa sobota, od godziny 16. Piknik będzie miał miejsce na terenach rekreacyjnych przy korcie w Babulach. Jak to wielkomiejsko brzmi, przy korcie w Babulach. Zaproszenie do wszystkich dzieci parafii Zachwiejów, żeby ktoś nie pomyślał, że tylko do wsi Zachwiejów. Wszystkie dzieciaki jesteście zaproszone na Babule. Rowerami, czym kto może jechać w sobotę, o ile się tylko da. Od 16. Pamiętajcie, intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro w godzinach porannych msza święta, intencja własna, popołudniowej mszy nie ma. We wtorek również proboszcz znika, bo jest zjazd, jak co roku, rocznikowy, kursowy, w tym roku dwudniowy. W środę o 17 w intencji zmarłego Andrzeja Partyki, w 30. dzień od jego śmierci, zamówiona msza święta przez siostrę Genowefę z mężem. W czwartek w intencji zmarłych Marcina i Anny Zuba w rocznicę śmierci. W piątek w intencji zmarłego Romana Domagały msza zamówiona przez siostrzeńca Józefa. W sobotę dziękczynna, błagalna w 25. rocznicę ślubu państwa Anety Jacka Kmuk mszę świętą zamówiły dzieci. W niedzielę o 8 w intencji zmarłych Marii Wojciecha Durda, w 26. rocznicę śmierci o 10:30 w intencji zmarłych Leona i Zofii Paruch. Tak jak wspomniałem, przez cały miesiąc czerwiec odprawiane są msze święte gregoriańskie w intencji świętej pamięci Janiny Smalarz, Antoniego Czechury i Andrzeja Partyki. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Kiedyś, o Jezu, chodził po świecie, brałeś dzieci
Serce swe daję, Ty mieszkaj w nim.